Miejska Biblioteka Publiczna w Tarnobrzegu zaprosiła mieszkańców miasta na spotkanie z Bogumiłem Luftem, autorem opublikowanej w dwa tysiące czternastym roku książki Rumun goni za happy endem. Bogumił Luft jest byłym ambasadorem R P w Rumunii i Mołdawii, tłumaczem, dziennikarzem i publicystą. Ze swoją książką zjeździł już wiele miast w całej Polsce. A o czym jest to literackie dzieło?
O moim takim największym doświadczeniu życia, którym jest poznanie Rumunii, gdzie, gdzie byłem wielokrotnie w różnych rolach, którą opisywałem jako dziennikarz, którą e, odwiedzałem jako turysta, e, w której pracowałem jako dyplomata, gdzie byłem ambasadorem przez e, ponad sześć lat. Byłem również prawie trzy lata korespondentem Dziennika Rzeczpospolita i Polskiego Radia w Bukareszcie i w Kiszyniowie. I właściwie od ponad trzydziestu, no już prawie że czterdziestu lat mam kontakt różnego rodzaju z tym krajem. Znam bardzo dużo Rumunów. Nauczyłem się języka w ten sposób zresztą dość prosty, bo nigdy nie miałem żadnej lekcji. Po prostu słuchałem i próbowałem mówić, tak jak dziecko się, <laughs> się uczyłem. I jest to rzeczywiście taki kraj, taka kultura, która mnie niesłychanie zafascynował.
Najbardziej fascynujące w Rumunii dla Bogumiła Lufta jest jej bogactwo kultur oraz historia kraju.
Czy oczywiście Rumuni stanowią zdecydowaną większość, ale y, przez jego historię aż do teraźniejszości przewinęli się, przewinęła się duża społeczność niemiecka na przykład, y, węgierska. W Siedmiogrodzie to jest też taka kontakt czasem konfliktowy tych kultur czy tych narodów, ale też bardzo ciekawy. I jest niezwykle bogata historia i bardzo ciekawa i bardzo taka oryginalna. To znaczy Rumunia tak naprawdę jako taki byt państwowy i narodowy powstała dopiero no, dwieście lat temu i to właściwie nawet nie, niecałe dwieście, ale powstawała od wielu, wielu wieków.
O tym wszystkim właśnie w znacznie szerszym kontekście można przeczytać na kartach książki Rumun goni za happy endem.
Jest to dla mnie trochę fascynująca taka Wiara we własną nadzieję. To znaczy po prostu, że na różnych etapach tej historii ten, to społeczność, to społeczeństwo, ten naród, ta kultura wykazywała się właśnie taką wielką wiarą w możliwość sukcesu. I bardzo wielu ludzi się temu poświęcało. Bardzo często to się odwracało przeciwko nim. Krótko mówiąc, to była dramatyczna historia i jest na, nawet aż dotąd, aczkolwiek w tej chwili jest to raczej taki dobry okres <clears throat> historii Rumunii.
Książkę Bogumiła Lufta można było nabyć podczas spotkania autorskiego w bibliotece.
Mariusz Szczygieł jest mistrzem literatury faktu. Możemy cenić go za niebanalny styl, poszukiwanie prawdy o człowieku, perfekcjonalną pracę nad językiem swoich reportaży. W książce zatytułowanej Fakty muszą zatańczyć pokazuje reportaż od kuchni. Jak pisać, żeby było interesująco i ciekawie. Rozpoczyna opowieścią o sobie i o swojej niemalże czterdziestoletniej pracy dziennikarza. Najpierw w młodzieżowym tygodniku Na Przełaj, a obecnie jako najbardziej tłumaczony reportażysta w Polsce, wielokrotnie nagradzany. W książce powołuje się na wielkie autorytety, padają nazwiska Trumana Capotiego, Ryszarda Kapuścińskiego, Hanny Krall, Hugo Badera. Nie szczędzi słów zachwytu dla stylu zwanego gonzo, w którym to twórca reportażu uczestniczy w opisywanych wydarzeniach. W książce stawia wiele pytań, jaka jest granica między faktem a fikcją, czy istnieje tylko jedna prawda, a może jest ich wiele, w zależności od tego, ilu uczestników uczestniczy w opisywanych wydarzeniach. Podkreśla wagę słowa. Ono zawsze powinno być świadkiem, nigdy sędzią. Przyszli adepci zawodu dziennikarskiego na początku roku akademickiego Polskiej Szkoły Reportażu słyszą, że jest wiele sprzecznych prawd. Padają one ze, z ust różnych autorytetów i to od nich zależy, jaką drogę wybierze, wybiorą. Reportaż to znak czasu. Najdłużej pamiętamy co na, to, co najbardziej nas dotyka.
Wkrótce kolejna edycja festiwalu Baśniowy Świat Stanisława Jachowicza. W pierwszej kolejności organizatorzy tego wydarzenia zapraszają do wzięcia udziału w konkursach plastycznym, literackim i teatralnym. Szczegóły konkursów oraz karty zgłoszeniowe na stronie Tarnobrzeskiego Domu Kultury. czterdziestą czwartą edycję Barbórkowej Dramy Teatralnej już dwudziestego listopada zainauguruje komedia Pani Pelińska i Sekret Chopina na podstawie książki Erika Emanuela Schmidta. Tydzień później, dwudziestego siódmego listopada, na deskach Tarnobrzeskiego Domu Kultury będzie Ciemno, czyli historia o przygodach typowego miastowego w zabitej dechami wsi. Zwieńczeniem dramy będzie komedia kryminalna z czasów P R L u pod tytułem Znaczek Miłości. Zaśpiewaj jak w Mazowszu i wygraj ogólnopolski konkurs. Tarnobrzeski Dom Kultury zaprasza do udziału w trzecim ogólnopolskim konkursie wokalnym imienia Stanisława Jopka. siedemnastego listopada w T D K u odbędą się przesłuchania konkursowe uczestników, którzy zgłoszą swój udział poprzez udostępniony na stronie konkursu formularz. Kandydaci mają obowiązek przygotować dwa utwory z repertuaru zespołu Mazowsze z podanej listy piosenek. Średniowieczne lamenty i pieśni o Matce Bożej będą tematem kolejnego koncertu w klasztorze Ojców Dominikanów. piątego listopada wystąpi tam zespół muzyki dawnej Scandicus. Koncert odbędzie się z cyklu Muzyka u Matki Bożej Dzikowskiej. Wstęp wolny. Do końca listopada w Galerii Okno prezentowana jest wystawa prac Doroty Pelc. Są to zazwyczaj widoki zaobserwowane podczas podróży. Malarstwo to pasja, która towarzyszy jej od lat. Na wystawie zaprezentowanych zostało kilkanaście obrazów wykonanych głównie akrylem i farbami olejnymi. Wśród różnorodnej tematyki dominuje morze, gdzie autorka uwidacznia zarówno dynamiczny, jak i poskromiony obraz żywiołu. Druga ekspozycja w Galerii Okno przedstawia losy Kajmowa, miejscowość, którą w dużej części wchłonęła kopalnia siarki Machów. Prezentowane fotokopie zdjęć, udostępnione z prywatnego archiwum Sławomira Stępaka, ukazują ostatnie momenty istnienia wioski.
Mówią, że księżniczkę poznaje się po manierach.
Nel i jej gang ruszają na misję ratowania Królestwa Mgiełkogrodu z rąk przebiegłego Tristana, który przemienia przyszłego króla w kurokota. Mądra, pełna humoru i czarująca animacja dla całej rodziny o tym, że z najlepszymi przyjaciółmi można dokonać rzeczy niemożliwych.
To ja tutaj rządzę, razem z moim gangiem. Choć niektórym to nie pasuje.
Już ja ci pokażę, smarkulo!
Pewnego dnia musiałam się przebrać, żeby uciec przed strażą. I wszyscy myśleli, że jestem księżniczką. Hejka!
Żaba się przebrała i bociana udawała.
Ale wtedy okrutny lord Tristan zaczarował naszego księcia. I przemienił go w kurokota. Pół kurczaka, pół kota.
A idź mi stąd, poczwaro!
Razem z moją odważną ekipą ocalę księcia!
By zdjąć klątwę, ruszycie na wyprawę.
Yy, przepraszam, a czy to będzie niebezpieczne?
Bijemy! Rabujemy! Porywamy małe kiciusie! Kiciusie! Sorki! Ognia!
Nikt nie zadziera z Nel i jej ekipą!
Przeżyj niesamowitą przygodę!
Myślałaś, że zdołasz wykiwać mnie?
Mając takich przyjaciół, niczego się nie boję.
Nel i tajemnica Kurokota.
Tutaj nic nam nie grozi. Odwołuję.
Tylko w kinach.
Niech żyje życie!
Ada i Mikołaj od kilkunastu lat są szczęśliwym małżeństwem. Uprawiają seks częściej niż się kłócą, są rodzicami na dwie rozgarniętej i czasami bezczelnej piętnastolatki. Na skutek wydarzeń pewnej mocno zakrapianej imprezowej nocy na świat przyjdzie Janek, cudowny, ale zupełnie nieplanowany dar od losu.
Musisz za to beknąć.
Teraz mają takie znieczulenia, że w ogóle nie poczujesz bólu.
Hej! Co się tak lenisz? Mocniej, mocniej!
To nie jest żadna laska, to jest moja żona.
Z żoną wpaść jeszcze gorzej.
Ja leń?
Co ty dzisiaj zrobiłeś?
Nastawiłem zmywarkę.
Pierdolaj! Spierdolaj, proszę!
Waszą sypialnię i mój pokój dzieli ściana tak cienka, jak poziom tej konwersacji.
Błagam cię, błagam cię!
My szukamy opieki tylko do Jasia.
Czyli ile?
Dwa tysiące.
Zgoda.
Euro.
Tato, przynajmniej dwa razy w tygodniu byś przyjechał, co?
Ja nie rozumiem nawet, co on mówi.
Że on ma trzy miesiące, no co ma mówić?
Przecież to jest twój wnuk. Nie mam siły. Ty trzy razy w tygodniu przepływasz po dwadzieścia basenów.
No a potem nie mam siły.
Miłość.
Moja teściowa od trzynastu lat wciska mi pod choinkę góralskie kapcie. Co ci twoja wcisnęła pod choinkę?
Moja teściowa nie żyje.
Zapomniałam, że Bóg ci sprzyja.
Na pewno masz jakieś pytanie.
Jak skutecznie trzymać mężczyzn za mordę?
Dzieci są najważniejsze.
Przy dwojgu dzieciach nie ma życia, stary. Jest zarządzaniem masą upadłościową, która po życiu pozostała.
Fakt.
Kocham cię.
Może wody?
Wolałbym wódkę.
Może iść.
Ale dokąd? My dopiero zaczynamy.
Za dzieci.
Myślisz, że Pan Bóg ma na kogokolwiek pane?
Oparta na prawdziwych wydarzeniach historia, która wzrusza i inspiruje, opowiedziana z perspektywy podopiecznego Jana Kaczkowskiego, Patryka Galewskiego, chłopaka, który nie miał łatwego startu w życiu. Patryk włamuje się do domku w małym mieście. Wyrok sądu nakazuje mu prace społeczne w puckim hospicjum.
Nie masz dość kłopotów?
U mnie żadnego hospicjum bez mojej zgody nie zbudujesz, rozumiesz?
Czas. Czas to jest coś najcenniejszego, co możemy dać drugiemu człowiekowi.
Ile czasu?
Ale co, chcesz mnie zapytać, ile mi czasu zostało? Jedziemy. Na pełnej petardzie.
Nie zrozumie nas.
O, o co chodzi z tym, z tym pionkiem w szachach? On tam przychodzi na drugą stronę, tak? Yy, ta promocja.
Promocja to taka sytuacja, kiedy pion ma możliwość zamienić się w mocniejszą figurę.
Tylko nie mów mi Jasiek albo Janek, bo cię zabiję.
To jak mam mówić?
Jestem Jan. A, a najlepiej jakbyś mi mówił Johnny.
Dawno temu żył sobie przystojny.
Kopciuszek wraz z początkującą czarodziejką i dwiema rozgadanymi myszami stawia sobie za punkt honoru, aby odczarować zamienionego w gryzonia księcia Aleksa. Niestety żadne magiczne zaklęcia nie chcą odwrócić złego uroku, więc jedynym sposobem na przywrócenie ukochanemu ludzkiej formy jest odnalezienie legendarnego kamienia życia.
Niezwykła przygoda.
Proszę, pomóż nam.
By zdjąć klątwę, musicie odnaleźć magiczny kamień życia. Kamień ukryty jest hen super daleko w leśnym zamku, po drugiej stronie wielkiego i głębokiego oceanu, pełnego rekinów.
Gotowi? Ruszamy!
Ajajajaj, czekajcie, bo mi nogi spróchniały!
I nowi przyjaciele.
O nie! Ktoś ukradł kamień życia!
Ta mapa pomoże wam odnaleźć właściwą drogę.
A ja będę cię chronił! O.
Chyba podziękuję.
Mam wrażenie, że zawiodłam, bo ciągle błądzimy.
Uważaj! Nie mów tak, twoje czary chronią nas na każdym kroku.
Nigdy nie poddawaj się. Kiedy walczysz o tych, których kochasz. Kopciuszek i kamień życia. Przyjaźń silniejsza niż magia.
Zostańcie proszę na kolacji.
Uuu, siemanko.
Tu się szykuje potrawka z myszy.
Jezus!
Listy do M powracają z piątą częścią wigilijnej opowieści. W kolejnej odsłonie zobaczymy świąteczne perypetie ulubionych bohaterów. W tej części pojawią się też nowi bohaterowie i ich zaskakujące historie. Listy do M pięć skupią się na uniwersalnych wartościach, takich jak miłość, bliskość czy życzliwość, które obecnie są najistotniejsze.
Potrzebuję miłości.
Hej.
Could you supply a dish about six two
Perfumerię okradłeś?
Świetnie się trzymasz mimo wszystko.
Się trzymam, bo się nie puszczam.
O, to coś nowego.
Dla ciebie na pewno.
I tak pan się zachowuje? Człowieka na bruk pan wywala? W Wigilię?
Wuj nad grobem stoi, a my nawet malusieńkiego jednego zdjęcia jego nie mamy.
Kasę ma, ale żeby się z rodziną podzielić?
A jaka ty dla niego rodzina jesteś?
Mamy go. Kogo? Mikołaja? Siedzi w jakimś barze i wódkę pije.
Dostanę coś za siedem pięćdziesiąt?
Tak. Nic.
Dobiegasz pięćdziesiąt, a zachowujesz się jak gówniarz.
Gdzie ty masz serce, Karina?
Zapomniałem, że masz taki pojemny schowek.
Mnie obiecał ten piękny naszyjnik.
Oho, na pewno! Naszyjnik jest mój!
Ale ty zawsze, Karina, byłaś konfabulantką.
Sałata! Ludzie, no! Przecież wuj jeszcze żyje.
A tego to akurat nie wiemy.
Nikt nie wspiera takich jak ja.
Wołała mnie mamusia?
Nie wrócę do starych.
Dlaczego?
No bo jest Wigilia. A Wigilię raczej spędza się w jakimś fajnym miejscu.
Nikogo nigdy tak nie kochałem i nie będę kochał.
Pamiętaj, że jakby co, to jestem.
To będzie najwspanialsza nasza Wigilia.
Zdrajcy. Jeszcze będziecie błagać na kolanach, żebym tu wrócił.
Prawdziwa historia June i Jennifer Gibbons, czarnoskórych bliźniaczek, które będąc dziećmi umilkły dla świata zewnętrznego, jednocześnie w odosobnieniu swojego pokoju prowadziły kreatywny dialog literacki, jednak z czasem ich relacja przerodziła się w toksyczny związek, niebezpieczny zarówno dla nich, jak i dla ich otoczenia.
Sunshine or rain?
How was your day, girls?
He spoke to me and then it was just less and less, you know?
If there's something you want to communicate, you best say it now. Jennifer, June, how would you describe your personalities? I think you might be a bad influence on each other. It might be an idea to split you up for a while.
We will move the girls into special education.
Are you going to say anything?
We'll get them to talk yet.
Guilty or not guilty?
You need to take care of yourself.
You could at least say something.
You best say it now.
How do you plead?
They shall be institutionalized indefinitely.
If you were telling your story, how would it begin?
In order to write a good book, you need to feel it. You have to be inspired. Right is now.
Right is now. I can't bear life without my sister.
It's brought a new awakening in me. I could reach out and touch the stars. I can see the galaxy.
Can't go back to the empty days before we found love.
I feel as though I'm swimming in a pool. I taste the bittersweet smell of salt. It's like God gave me a chance.
A chance to prove who I really am.